Jeśli jesteś fifowym biedakiem i nie stać cię na Ronaldo, Messiego czy Neymara, szybko biegnij do mamy, wyżebraj hajs, kup coins na Smite Coins i ciesz się z Ronaldo, Messiego czy Neymara. Pamiętajcie, prawdziwi kolegowie kupują Smite Coins. Hej, cześć, siemanko kolegowie, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Powrotu do Przeszłości. Na początku chciałem powiedzieć wam, że co wy robicie pod tymi filmikami z Powrotu do Przeszłości? Tyle wyświetleń pod Barsą i Bayernem. Wow. Wow, nie wiem, jakim cudem to ma tyle aż tak wyświetleń, ale skoro ma tyle wyświetleń, no to trzeba ciągnąć to dalej. Większość z was zasugerowałaby w tym odcinku był właśnie Real Madryt, więc się nim zajmiemy. Jeszcze bardzo chciałbym niektórych bardzo przeprosić, że w poprzednim odcinku zamiast Arda Turan powiedziałem Adra Turan. Bez zbędnego przedłużenia zapraszam na Powrót do Przeszłości Real Madryt. A więc na pierwszy ogień idzie Gareth Bale, walizka, gwiazda, w FIFA dziesięć overall siedemdziesiąt sześć. Jego skill wzrósł o dziewięć, pace znacznie też wzrósł. W zasadzie no, każda, <laughs> każda jednostka wzrosła oprócz defa, bo def mu spadł oczywiście, ale to już o defie nie będę się dalej rozwodził, jeżeli chodzi o nieobrońców. Ale ten pace chyba się najbardziej rzuca w oczy, no bo każdy lubi szybkiego zawodnika, Gareth Bale takowym zawodnikiem jest. Ale podsumowując kartę Bale'a, naprawdę zrobił niesamowite postępy i teraz się nim bardzo, bardzo przyjemnie gra. Benzema overallowo nie zmienił się nic, e, choć statystyki ma gorsze. E, szczególnie pace z osiemdziesięciu siedmiu spadł mu do osiemdziesięciu trzech, dribbling aż o siedem jednostek mu spadł, ale za to strzały mu wzrosły o dwa, podania o siedem, no podania, no nie wiem, czy to są aż tak bardzo ważne u napastnika, no fajnie, że ma te podania, ale jednak chyba chciałbym bardziej pograć tą kartą Benzemy sprzed sześciu lat. Dani Carvajal, który rozwinął się o osiem punktów overall. Um, ciekawe jest to, że spadł mu pace o cztery, a tak to e, każda statystyka, e, oprócz także podań, które mu spadły o jeden, e, jest znacznie lepsza. Def o dziesięć, mm, dribbling o sześć, strzały też o sześć, to, więc zawodnik na pewno się rozwinął. E, karta też lepsza, nawet grywalna, grałem Carvajalem i nawet fajnie się nim gra. Kiko Casilla, który rozwinął się aż o czternaście punktów overall. Co mogę dużo o bramkarzu powiedzieć? No nie będę raczej każdej statystyki tutaj wymieniał, ponieważ no to jest wiadome, że bramkarz, szczególnie bramkarz, e, że każda statystyka u bramkarza się znacznie rozwinie. E, ciekawe jest to, że szybkość jest, jest wolniejszy z czterdziestu sześciu do trzydziestu dwóch, a tak to e, rezerwowy bramkarz e, Realu ma nawet przyjemny overall. No co o tej karcie mogę dużo mówić? Danilo rozwinął się o pięć. Rozwinął się w Porto, a wiadomo, że z Porto zawsze bardzo, bardzo dobrzy zawodnicy wychodzą. Danilo właśnie jest jednym z nich. Danilo, który przesunął się ze środka pola na prawą obronę. Pace mu spadł, dribbling mu spadł, za to strzały mu wzrosły o cztery i podania o także cztery. Isco, który jest jednym z moich ulubionych piłkarzy na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego, w przeciągu sześciu lat najmłodszą jego kartą jest karta z FIFA dwanaście. Nie miał karty w żadnej wcześniejszej wersji. Pace mu spadł o trzy, a tak to poza tym każda ze statystyk jest znacznie podwyższona. Dribbling o cztery, strzały o czternaście, podania aż o dwanaście. Zmiany jak najbardziej na plus i naprawdę Isco jest jednym z moich ulubionych zawodników na tą pozycję. Toni Kroos, który rozwinął się aż o piętnaście punktów overall. Pace mu spadł, pace mu spadł o, pace mu spadł o trzynaście punktów. A tak poza tym, no to jak wiemy, wszystkie statystyki się rozwi- są znacznie lepsze, no bo w końcu upgrade z siedemdziesięciu dwóch do osiemdziesięciu siedmiu, to tak po prostu musi być, tak? Dribbling osiemdziesiąt dwa teraz, strzały osiemdziesiąt jeden, podania osiemdziesiąt osiem aż. No Kroos to jest taki typowy król środka pola, dobre podania, e, dobry dribbling, dobre strzały z dystansu ma Toni Kroos, i więc jak jesteście w, w tak fajnej pozycji, aby oddać strzał z dystansu, nie wahajcie się nie oddać strzału, bo jest duże prawdopodobieństwo, że po prostu ta piłka wpadnie do siatki. Marcelo to kolejny przypadek, który przesunął się z pomocy na obronę. Tak jak innym zawodnikom Realu, znowu pace mu spadł o pięć, dribbling wzrósł mu o trzy, strzały tylko o cztery w zasadzie, ale podania, zobaczcie na podania, podania spadły mu o trzy punkty, co jest naprawdę ciekawym, ciekawym zjawiskiem. Luka Modric, który przechodząc z Tottenhamu do Realu nie miał łatwego początku, tam też się mówiło, że, że jest drewnem, że naprawdę średnio, że się naprawdę średnio gra w tym Realu, ale teraz jest w zasadzie no, pierwszoplanową postacią w tej drużynie. Po raz kolejny pace mu spadły o pięć, za to dribbling mu wzrósł o trzy, strzały mu zmalały o jeden, a, pay, a jaki pace, podania zostały takie same. No, tak jak w przypadku Iniesty, no niby karta troszeczkę gorsza albo minimalnie lepsza, nie no minimalnie. W zasadzie to dla niektórych może być ta karta lepsza z FIFA szesnaście, a dla niektórych może być gorsza, bo jest przede wszystkim wolniejszy i ma mniejsze e, strzały i podania są w zasadzie takie same, no ale ten dribbling, ten dribbling jest znacznie lepszy, czy no znacznie, trzy punkty, ale no jest lepszy, więc e, napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli grać taką kartą Modricia z, um, z FIFA dziesięć czy z FIFA szesnaście, patrząc tylko na te um, statystyki na karcie, nie te e, wewnątrz gry, bo na pewno no, coś musi składać na to, że e, ten Modriciowi wzrósł overall z osiemdziesięciu jeden do osiemdziesięciu siedmiu. E, też warto pamiętać o reputacji międzynarodowej. Modric ma międzynarodową e, reputację Mm, cztery gwiazdki to oznacza, że maksymalny overall, em, wynosi u niego osiemdziesiąt pięć. Keylor Navas, zawodnik, który w ostatnich latach niesamowicie się, e, rozwinął. Bramkarz Kostaryki był po prostu gwiazdą na poprzednim mundialu w dwa tysiące czternastym roku. E, ten początek w Realu Madryt no, nie miał najlepszy. Wiele osób mówiło, że będzie po prostu, e, rezerwowym i będzie mało grać. W pierwszym składzie odszedł Casillas, e, wszedł Navas, no i po prostu rządzi na tej bramce. E, I jako kibic Barcelony przyznaję się do tego, jestem kibicem Barcelony, mówię to otwarcie, ale muszę powiedzieć, że naprawdę Navas jest świetny, Navas jest świetny i szkoda, że na przykład Barca go nie kupiła. I w zasadzie najlepszą jego statystyką to jest ustawianie się i refleks. On tym, ten jego refleks jest nieziemski, tak jak cały ten bramkarz, z sześćdziesięciu dziewięciu do osiemdziesięciu dwóch, to mówi samo za siebie. Pepe, czyli człowiek, który zastępuje kosiarkę na stadionach, na których gra. E, On po prostu kosi wszystko i wszystkich. E, Był taki okres, że on naprawdę tak często dostał te żółte i czerwone kartki. No na pewno słyszeliście, w ostatnich latach się uspokoił, ale naprawdę był taki okres, że on był po prostu takim rzeźnikiem i to w dosłownym, e, tego słowa, e, znaczeniu. Po prostu ciął wszystkich, zabijał wszystkich. No może nie zabijał, bo jakby kogoś zabił, to raczej by nie grał teraz piłkę nożną. No ale zabijał w przenośni, e, z osiemdziesięciu dwóch do osiemdziesięciu czterech, pace mu spadł, e, dribbling mu spadł, mm, strzały ma lepsze, ale tak samo, e, def ma lepszy o dwa, no i podania też gorsze, czyli taka ta karta stała się taka, można powiedzieć, mm, no bardziej drewniana, no mniej jest tej zwinności, mniej szybkości biegu, gorszy dribbling, no ale jednak, e, po obrońcy oczekuje się, że będzie mieć dobrego defa, no i ten def rzeczywiście ma lepszy. Czerwony Ramos, czerwony Ramos. Znaczy nie, nie wiem, jak ta nuta dokładnie szła i czy dobrze to zaśpiewałem, jeżeli chodzi o taką, wiecie, sprawę rytmiczną, ale Ramos, y, który grywał na prawej, y, prawej obronie, teraz jest środkowym obrońcą, kapitan Realu Madryt. Y, Pace mu spadł, no jak to chyba jest, y, nie wiem, nie, nie wiem, chyba tak Real Madryt ma to do siebie, że mu pace spada. Im starsza FIFA, tym mniej tego pace'a jest w drużynie. Z osiemdziesięciu trzech do siedemdziesięciu dziewięciu, e, dribbling mu też znacznie spadł, zobaczcie, z siedemdziesięciu dziewięciu do sześćdziesięciu sześciu zaledwie, em, czyli o trzynaście punktów overall. E, za to s-, wykończenie ma lepsze, e, przepraszam, nie wykończenie, tylko strzały. Strzały ma lepsze, e, o dwa, e, podania ma gorsze o cztery, ale za to def ma lepszy o trzy. I James Rodriguez, kolejny niesamowity zawodnik, e, wykreowany w zasadzie przez Porto z siedemdziesięciu sześciu do osiemdziesięciu siedmiu. E, pace mu spadł, ale za to dribbling no o siedem aż punktów. E, to jest dużo. E, strzały aż o trzynaście, e, tak samo podania o trzynaście, czyli progres statystyk jest naprawdę niesamowicie widoczny.
Ten overall osiemdziesiąt siedem naprawdę odzwierciedla jego umiejętności, przede wszystkim na karcie. No i przedostatni w naszej liście Cristiano Ronaldo, niewątpliwie gwiazda Realu Madryt. I z bólem serca mówię po raz kolejny w tym odcinku, to co zrobił Ronaldo w poprzednim meczu z Wolfsburgiem, tym ostatnim, gdzie wygrał trzy zero i sam strzelił trzy bramki, to aż ja jestem w szoku, aż ja jestem pod wrażeniem i naprawdę można nie lubić Ronaldo, ale dla niego, dla niego trzeba mieć szacunek. No, znaczy nie, no co ja mówię, no dla każdego piłkarza trzeba mieć szacunek, ale e, patrzę na to, co się dzieje w internetach po tych wszystkich El Clasico, to ja po prostu czasami tracę wiarę w ludzi em, i to, co niektórzy piszą, to aż mnie wstyd, że e, ci sami ludzie kibicują F C Barcelonie, ale wracając do Ronaldo, e, pace taki sam, e, dribbling mniejszy o trzy, za to strzały znacznie lepsze o cztery, e, podania lepsze, e, no a overall został praktycznie taki sam. No i teoretycznie też został taki sam, no praktycznie i teoretycznie. No i ostatni zawodnik, Rafael Varane. E, przyszłość Realu Madryt, można powiedzieć, fajnie się rozwinął w przeciągu ostatnich lat z siedemdziesięciu sześciu do osiemdziesięciu dwóch. Ja nawet pamiętam, jak on dopiero wchodził w ten skład Realu i naprawdę był na niego straszny, straszny hype. Wszyscy się nim jarali. No ale później troszeczkę przystopował, ale co nie zmienia, że i tak jest naprawdę bardzo fajnym obrońcą, ponieważ prawie osiemdziesiąt pace'a na obronie to jest coś pięknego. E, overall mu zwiększono z siedemdziesięciu sześciu do osiemdziesięciu dwóch. E, dribbling lepszy, strzały gorsze, ale no to raczej na obrońcy to jest nieważne. Def znacznie lepszy, z siedemdziesięciu siedmiu do osiemdziesięciu czterech, no i podania niestety o dwa mniejsze. No i okej, dziękuję wam wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że filmik się wam podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i napisać w komentarzu, jaki klub ma być następny. Przypominam, że już był Bayern Monachium, F C Barcelona, no i teraz Real Madryt, czyli tych klubów po prostu nie piszcie. No i to już nie będę przedłużać, mam nadzieję, że się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, bo jeżeli dobijecie czterysta łapek pod tym filmem, na następny dzień wrzucam kolejny odcinek z powrotu do przyszłości, więc wbijajcie te łapki na potęgę. Dobra, koniec odcinka, papa, kolegowie.